Echo Grozy.
Chip-Chan, prawdziwe imię i nazwisko nieznane, została odkryta przez forczanową sekcję X szóstego sierpnia dwa tysiące jedenastego roku w wątku poruszającym zagadnienie podglądactwa przy wykorzystaniu kamerek internetowych, najczęściej bez zgody osoby zainteresowanej. Na filmie spała tak mocno, że użytkownik oprócz umieszczenia jej kamerki na portalu dodał jeszcze komentarz. Jakaś laska siedząca na krześle z podkulonymi nogami. Wszędzie dookoła jej biurka i na oknach porozwieszane są znaki w języku koreańskim. Myślę, że jest martwa. Tym właśnie zwróciła swoją uwagę sekcji X. Przez następne kilka godzin mnóstwo użytkowników komentowało każdy z niewielkich ruchów, jakie wykonywała, wierząc, że to po prostu siła grawitacji oddziaływująca na martwe od dłuższego czasu ciało. Jeden z nich zauważył: dwie godziny temu ktoś obserwował ją przez całą godzinę. Od tamtego czasu nie poruszyła się ani razu. Jednak wszystkie spekulacje zostały rozwiane, gdy obudziła się na chwilę, aby podrapać się po nodze. Cała sytuacja dalej nie posunęła się ani trochę w kierunku rozwiązania. Nieznana nikomu koreańska kobieta, śpiąca w niewygodnej pozycji przez nienormalnie długi okres czasu, otoczona pustymi butelkami po wodzie, a całe jej biurko oraz okna pokryte znakami napisanymi w języku koreańskim. Niedługo potem zaskoczyła wszystkich swoją nagłą pobudką. Szybko schowała się za jeden ze swoich znaków i zaczęła korzystać z laptopa, co mogliśmy zobaczyć w kamerze numer dwa. Ze względu na niską jakość obrazu po dziś dzień nie wiemy, nad czym mogła wtedy pracować. Wszyscy byli zainteresowani znaczeniem plakatów znajdujących się w jej pokoju. Jeden z użytkowników postanowił skonsultować się z tłumaczem Google'a. Kilku innych poprosiło o pomoc znajomych zajmujących się językiem koreańskim. Ze względu na tragiczną jakość kamer, odczytywanie znaków było bardzo męczącym zajęciem. A ci szczęśliwcy, którym się to udało, zgodnie stwierdzili, że nie mają one najmniejszego sensu. Były zniekształcone, mylące i nienaturalne. Niektórzy zastanawiali się, czy rzeczywiście zostały one napisane w języku koreańskim, ponieważ kaligrafia i styl jednoznacznie wskazywały, że nie jest to osoba, dla której język ten jest językiem ojczystym. Pierwszy z odszyfrowanych znaków brzmiał: nie możesz zmusić osoby, aby była nieprzytomna tylko od siódmej do dziesiątej po południu.
Zauważono, że kolejne znaki albo nie znaczą nic, albo są pewnego rodzaju imieniem bądź nazwą własną. Ponownie, z powodu na jakość obrazu, pełne tłumaczenie było praktycznie niemożliwe do wykonania. Mimo wszystko udało się przetłumaczyć kilka z nich. Nie daj się oszukać, nie daj się ogłupić. Zawsze wcześnie rano, codziennie samym rankiem. Jeśli ktoś przyjdzie, to sparaliżuje, w domyśle tę osobę. Nie mogę przestać, nikt mnie nie powstrzyma. Jeden z użytkowników, który posiadał znajomych w Korei, zauważył, że być może przekaz ze znaków jest skierowany w stronę każdego, który się jej przygląda. Pojawiła się także druga teoria, w której miało być to rozpaczliwe błaganie o pomoc. Jego znajomi potwierdzili wcześniejszą tezę, że pismo jest bardzo nienaturalne, a gramatyka stoi na bardzo kiepskim poziomie, chociaż w ogólnym rozrachunku w językach azjatyckich jest ona stosunkowo prosta. Wkrótce po tym Chip-Chan stworzyła kolejny plakat, jednak w tym wypadku tłumaczenie było zupełnie niemożliwe. Tekst nie miał zupełnie żadnego sensu. Widniały tam również znaki, które nie występują w języku koreańskim. Jednak dla niej musiał być on bardzo ważny, ponieważ ciągle zwracała naszą uwagę w jego kierunku. Całą noc spędziła na przepisywaniu i tworzeniu nowych wersji, jednak bez skutku. Nic nie dało się z tego zrozumieć, wspomina jeden z internautów. Wielu użytkowników doszło do wniosku, że jej zachowania, jak na przykład możliwość snu w niewygodnej pozycji przez bardzo długi czas, pasują idealnie do objawów, które możemy zaobserwować osób chorych na schizofrenię. Teoria ta nie została jednak nigdy potwierdzona. Niedługo potem wyszło na jaw w oparciu o kilka blogów, które prowadzi, że filmowała siebie od dwa tysiące ósmego roku. Z tego co pisze, wynika, że kamery zainstalowane w jej domu nie zostały zamontowane przez nią. Jednak utrzymuje je, aby śledzić, co dzieje się w czasie, kiedy śpi. Wciąż nie wiadomo, po co to robi. Czytając jej blogi, można dojść do tego, że cierpi na paranoję. Ponownie nie zostało to potwierdzone przez żadnego specjalistę. Jak dotąd, ciągle walcząc z jej łamaną angielszczyzną i karkołomnym koreańskim, udało się nam wywnioskować, że Chip-Chan w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku została porwana przez skorumpowanego oficera policji, który w jakiś sposób zapanował nad jej świadomością. Następnie wszczepił w jej chrząstkę w kostce VeriChip. Dzięki niemu jest w stanie zobaczyć wszystko, co robi i usłyszeć wszystko, co mówi. Co więcej, kontroluje nim jej sen oraz powstrzymuje od ucieczki. Wszystkie dziwne objawy zaobserwowała u siebie w dwa tysiące szóstym roku. Szczególnie wymowne były chroniczne senne koszmary. Codziennie spałam po dwadzieścia godzin, możemy przeczytać na jej blogu. W tym wpisie ponownie wraca do tego, że to nie ona zainstalowała kamery, ale do tej pory utrzymywała je, aby móc kontrolować to, co się dzieje w czasie jej wymuszonego snu.
Pierwotnie mieliśmy dostęp do trzech kamer, na dzień dzisiejszy działają jedynie dwie z nich. Po tym, jak znalazła się pod ciągłą obserwacją, śpi tylko od czterech do dziesięciu godzin, ale jej oprawca, jak go nazywa, może sprawić, że będzie spać przez cały dzień. Z jej strony możemy się także dowiedzieć, że zanim to wszystko się zaczęło, potrzebowała jedynie czterech godzin snu dziennie i potrafiła się po nich obudzić bez żadnego bodźca z zewnątrz. Po wszczepieniu Verichipa twierdzi, że specjalnie skonfigurowała budzik tak, aby dzwonił co dziesięć minut, jednak kiedy śpi, nigdy nie reaguje na dźwięk alarmu. Na dzień dzisiejszy nie mamy dowodów na obecność takowego alarmu. Chip-Chan apeluje do wszystkich, którzy starają się usłyszeć bądź dostrzec sławny alarm, aby nigdy go nie słuchali ani w żaden sposób na niego nie reagowali.
Jego działanie pozostaje tajemnicą. Echo grozy.